Dochodzi woda, <laughs> więc zbiornik, czyli to wyrobisko, po prostu napełnia się wodą. Ten kamieniołom jest o tyle ciekawy, drodzy Państwo, że nosi on ślady wydobycia zarówno jeśli chodzi o działalność prywatną, jak i właśnie państwową. Ta część bliżej nas to część odkryta przez rodzinę Piklów, natomiast dalej to już eksploatacja szydłowieckich zakładów kamienia budowlanego. To także bardzo ważna historia naszego miasta, bo wyobraźcie sobie, drodzy Państwo, że większość mieszkańców Szydłowca zatrudniona była właśnie w tym zakładzie. I wśród tych ludzi był także mój tato, więc u mnie w szafie też wisiał mundur górniczy. <laughs> I tak, z chwilą, kiedy niestety znowu w naszym kraju następują przemiany, ten zakład sprywatyzowano i niestety nie udało się już tak tej eksploatacji pociągnąć, uruchomić. I niestety większość zatrudnionych tam, właściwie wszystkich, no niestety straciło pracę. No i Państwo wiecie, jak, w jakiej sytuacji był Szydłowiec, prawda? Więc to taki też swoisty zapis. I co? I teraz myślę, nadszedł moment na to, żeby wystartować dalej.
Mnie zeskanować kod Q R z dokładną lokalizacją kamieniołomu w Śmiłowie. I my tam na was poczekamy, chociaż myślę, że no i tak prawdopodobnie wy będziecie tam pierwsi. Wtedy w tym Śmiłowie zmotoryzowani.